W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, zdrowie to obok wiary jeden z najcenniejszych darów, jakimi możesz obdarzyć człowieka. Dziękuję Ci, że pozwoliłeś narodzić się mnie oraz moim najbliższym. Dzięki dobremu zdrowiu pozwoliłeś nam stworzyć rodzinę, otaczać się wzajemną miłością. Jesteś tak bardzo dobry, tak pełen miłosierdzia i miłości. Składam Ci dzięki za każdą osobę, którą kocham. Za poczucie, że mam dla kogo żyć, że jestem dla kogoś ważna. Ojcze, proszę, obdarz zdrowiem wszystkich członków mojej rodziny. Nie pozwól, by spotkało ich cierpienie duchowe lub fizyczne, by dopadła ich choroba ciała lub psychiki. Błagam, niech Twoje cudowne błogosławieństwo spocznie na nich i pozwoli im w dobrym zdrowiu przeżyć każdy dzień, by dzięki niemu mogli szczerym sercem głosić Twoją chwałę. Panie, dziś proszę o dobre zdrowie, zwłaszcza dla chorych w mej rodzinie. Ty najlepiej znasz wszystkie dolegliwości, które dokuczają moim bliskim. Proszę, ulżyj im w bólu. Prowadź na drodze do prawdziwego uzdrowienia i pozwól, by każde doświadczane cierpienie mogli oni przeżywać w bliskości z ukrzyżowanym Chrystusem. Błagam, dodaj im sił, odwagi i nadziei, by z podniesionym czołem mogli zwalczyć swe choroby. By się nie ulękli, zawsze wierzyli Twemu słowu. Panie Boże, w intencji dobrego zdrowia dla moich bliskich ofiaruję Ci wszystkie trudy mego życia. Postanawiam znosić w pokorze wszystko, co będzie mi niemiłe, nosząc w sercu intencje za moją rodzinę. Głęboko wierzę, że nie odmówisz nam swej miłości i że dobry Pan Jezus uleczy nas z wszelkiego bólu. Wszystko, co wiąże się z moją rodziną, oddaję Tobie. Przytul nas wszystkich do swego serca. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!